Dzień dobry.
Witajcie w raju!
Dzień dobry wszystkim jeszcze raz. Bardzo nam miło Państwa witać zza kamery.
Jesteśmy w raju, w miejscu, gdzie jest orgia kolorów, gdzie jest fascynacja naturą, ale fascynacja to nie jest właściwe słowo, to jest zauroczenie, to jest próba wejścia gdzieś bardzo głęboko, no właśnie w świat prawdziwy, w świat natury, która nas ciągle, zawsze i wszędzie otacza, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy.
I w świat sztuki, ponieważ nasza wspaniała malarka Agnieszka Gewartowska przetwarza swoje doświadczenia kontaktu z naturą w dzieła sztuki.
No.
Tak ją pytałam, czy takie ptaki istnieją, czy takie kwiaty istnieją? I wtedy mi powiedziała, trochę tak, ale trochę są przetworzone, troszkę są zmienione. I to jest właśnie cudowne.
Jest cudowne, ale również to malarstwo Agnieszki zwraca uwagę zwykłych mieszczuchów, no właśnie na tę piękną naturę.
No bo my jesteśmy częścią natury i my przynależymy do niej. Moim głównym takim zamierzeniem jest próba uświadomienia wszystkim odbierającym, oglądającym te obrazy, że my przynależymy, jesteśmy żywą częścią natury. My nie stoimy gdzieś obok niej, tylko jesteśmy po prostu połączeni z nią i nie jesteśmy też w centrum, proszę Państwa, tej natury. My po prostu znajdujemy się na szczycie ewolucyjnym piramidy, ale nie jesteśmy w centrum i natura wokół nas jakby nie wibruje. My po prostu jesteśmy w nią wpleceni i współistniejemy z nią. Dlatego chyba należy się jej jakiś taki szczególny szacunek z naszej strony, szczególna dbałość. To ta, te malarstwo, które próbuję zrealizować w swoim zamyśle, ma przywrócić nas jakby w sposób y, myślowy, ale też jakby w sposób działania na rzecz natury. Proszę Państwa, to Ewa powiedziała pięknie, pani profesor Ewa Nawrocka, bardzo dziękuję, o tych moich, że tak powiem, pomieszaniu genów ptasich różnej maści, że często sroka jest zmieszana z bocianem, a bocian z czaplą. No i proszę sobie wyobrazić, jeżeli nawet studiuję atlasy, które powstały za czasów Linneusza, to w którymś momencie wyobraźnia artysty jest tak nieposkromniona i może powiem nieskromnie, rzekłabym, że aż eksploduje od chęci nowej narracji i stwarzania nowych gatunków, co jest dosyć bałwochwalcze, ale proszę mi wybaczyć, bo rzekłabym, że chyba naprawdę taką wielką frajdą jest obserwowanie natury, wielką, wielką frajdą jest podpatrywanie jej i odnajdywanie w niej niuansów i drobiazgów. I tak jak już w epoce oświecenia człowiek miał nadzieję zrozumieć naturę poprzez jej obserwację, poprzez Realizm, który miał, jego główną myślą było możliwość zrozumienia intelektualnego, a nie magicznego, jak do tej pory było. I mogliśmy sobie wyobrażać, że tutaj coś się dzieje za sprawą mocy nieczystych albo mocy czystych. Teraz już od oświecenia, od Linneusza wiemy, co z czego wynika i dlaczego. Jest próba poddania naukowemu zrozumienia tej natury. I właściwie my, żyjąc w dwudziestym pierwszym wieku, przynajmniej ja posługując się swoim warsztatem plastycznym, jakby jedyny sens odnajduję w twórczości poprzez cofanie się do wieków wcześniejszych i jakby swoim tu i teraz nadawanie temu, co i tak już było, wyrazu współczesnego. To jest próba właśnie w tym malarstwie. Ono jest oparte na, na rycinach, na malarstwie renesansu, na te kolory, tak, które może Państwa zwrócą uwagę, które są nasycone barwy. Przecież to wszystko już było, tak? My je mamy od początku, że tak powiem, zarania człowieka, kiedy na malarstwo naskalne już pierwsze pigmenty były jakby krew, tak? Pigmenty z ziemi, gdzie próbowano oddać kolor i uwiecznić kształty i formę. Co jeszcze mogłabym powiedzieć, to to, co mnie fascynuje w naturze, to forma. Przede wszystkim chyba ta różnorodność, ta niemożność ogarnięcia tego właśnie jednak. Ja twierdzę, że my nie jesteśmy w stanie, ja osobiście twierdzę, w sensie takim, że nie jestem w stanie posiłkować się tutaj żadną wiedzą, która mnie oczywiście buduje i konstruuje, ale nie odnajduje jakby uzasadnienia, że my jako rasa ludzka jesteśmy w stanie zrozumieć do końca naturę. Uważam, że jest to olbrzymia tajemnica, z której my się wywodzimy. Jest to tajemnica odgórna, dana przez boską moc. My jesteśmy cząstką tej boskiej mocy. W związku z czym nie wiem, czy próby zrozumienia są w ogóle kiedykolwiek zwieńczone w przyszłości sukcesem.
Ja jestem szczególnie uprzywilejowana, ponieważ Agnieszka zaprosiła mnie do swojej pracowni i mogłam zobaczyć te obrazy w fazie tworzenia i powstawania, jeszcze niedokończone, jeszcze nie w pełni kolorem nasycone, co było szalenie interesujące zobaczyć, jak ten warsztat malarski się tworzy. I wtedy ją zapytałam, ale dlaczego nie ma ludzi na tych obrazach? No bo nie ma. Mało tego, zapytałam, dlaczego nie ma motyli na tych obrazach, bo też są kolorowe. Przede wszystkim są ptaki i kwiaty. Agnieszka bardzo pięknie powiedziała, że ptaki są dla niej symbolem wolności.
No, ponieważ jestem z wykształcenia polonistką i, i wielbicielką literatury, no to od razu różne skojarzenia z literaturą w głowie się pojawiają. Mój ukochany y, Juliusz Słowacki, bo to jest moja epoka, rysował w okresie mistycznym, rysował liście różnych y, y, roślin i po, że tak powiem, rysunku y, zakończeń tych liści domniemywał, jak duch pracuje w naturze, w przyrodzie. No a drugi mój ukochany poeta Leśmian, autor Łąki, mówiący o tym, jak to łąka wchodzi do chaty człowieka, jak się tam zadomowia, jakie, w jaką komitywę z człowiekiem wchodzi, jak go uwielbia, jak go cieszy, jak jego wciąga w swoje tajemnice i piękno.
Tak, natura ma nam dużo do zaoferowania, jeśli tylko się na nią otworzymy, możemy z niej dużo czerpać, nie tylko radości, ale też takiej witalności.
Ja bym tu chciał jednak jakąś polemikę wprowadzić, bo Agnieszka wspomniała, że człowiek jest na szczycie stworzenia czy natury.
Zapraszam.
Być może jest, wielu tak uważa, bo to miło tak uważać, że się jest na szczycie.
Ewolucyjnej piramidy dodałam.
Ale i tu, i tu z tą ewolucją też warto byłoby to poddać refleksji. Jeżeli przyszedłby jakiś kataklizm na Ziemię, człowiek niekoniecznie przetrwa, a mrówki, jakieś karaluchy i inne y, robactwo z całą pewnością przetrwa. No to kto jest na szczycie piramidy? Czy ludzie tak wrażliwi, o czym przekonał nas ostatni rok pandemiczny, czy, czy te różne zwierzątka, których może nawet nie zauważamy, chyba że przez lupę spojrzymy, a wtedy widzimy, jakie one są cudowne.
W trakcie tej pandemii okazało się, że natura odżyła.
Ewolucyjne olbrzymie. Tak,
Prawda?
Człowiek przestał się
niewątpliwie.
Prawda?
panoszyć, tak?
No właśnie. Ale jeszcze jedną, na jedną rzecz chciałbym zwrócić uwagę, już nie czepiając się, kto jest najwyżej, kto najwyżej stoi na drabinie, ale że te przepiękne, że te przepiękne obrazy z jednej strony budzą zachwyt, ale z drugiej strony mogą uczyć pokory.
Nie
Zobaczcie, jaki ten świat piękny, a my, no też piękni, ale, ale niekoniecznie aż tak bardzo.
Tak, z całą pewnością. No, człowiek przejawia i te dobre, i te złe cechy. I potrafi być wspaniałomyślny i jednym z najbardziej okrutnych gatunków.
Tak jest. To prawda, to prawda.
Agnieszko, oglądałam jakieś zdjęcia z tej wystawy we Włocławku, bo to były grafiki, tak?
Tak. Mhm. Tak, rzeczywiście we Włocławku w Muzeum Sztuki Współczesnej, tak, były grafiki.
Grafiki, bo to są obrazy na desce i tam są jednak motywy ludzkie.
Tak, tam antropomorficznie też tak trochę podziałałam.
Mhm.
No tak, artysta być może jest przekorny, a już ja na pewno jestem przekorna. <laughs> I tak jak tutaj y, specjalnie wsadziłam ten kij w mrowisko, mówiąc o tej piramidzie ewolucyjnej, bo liczyłam na to, że Andrzej z racji swojego wykształcenia szybko podejmie tą pałeczkę i mnie od razu sprowadzi do pionu. Y, proszę Państwa, no ja, ja nie jestem fanką człowieka, stąd nie ma tego człowieka na obrazach, jeżeli mam się już tak odsłaniać. Jestem fanką natury w jej w niezliczonych przejawach i myślę, że niezależnie od tego, czy człowiek przetrwa jeszcze miliard, czy też pięćset lat, to natura nas po prostu pokona. Jeżeli to, to jest złe słowo, natura po prostu przetrwa, ona sobie poradzi z nami, z naszym gatunkiem. My mamy paskudny gatunek tak naprawdę. Bywają fantastyczni ludzie. Tutaj spotkałam taką dwójkę fantastycznych ludzi. <laughs> Bardzo mi miło i w ogóle cała ekipa, bardzo dziękuję wszystkim. To takie, takie wtrącenie mi się udało wow, <laughs> zrobić. Ale proszę Państwa, bywają też okrutni i brzydcy ludzie i wiemy tak, że to jest cały czas taka trochę walka dobra ze złem. Ja mam nadzieję i wierzę w człowieka.
Ale natura też jest krwiożercza i okrutna.
Jest bardzo, oczywiście, że tak, zgadza się, ale ona robi to w ten sposób, bo robi to tylko i wyłącznie, żeby przetrwać.
Nie, nie, nie. Dokładnie.
A człowiek robi to z jakiejś takiej zachłanności i
A człowiek,
To
natury
nazwijmy to, dla przyjemności robi
prawda.
posiadania też? Tak, właśnie.
źle, a wilk dla przyjemności nikogo nie pożera, tylko że głodny jest.
Nie zabija. Dokładnie tak, tam się nic nie marnuje, o tak powiem, a człowiek potrafi marnować niesamowite ilości nie, nie, nie tylko pożywienia, w ogóle energii, czasu, wszystkiego, tak?
Mhm. Wszystkiego.
I nadproduktywność jego też jest męcząca. W ogóle jesteśmy męczącym gatunkiem, proszę Państwa. Miejmy to na uwadze i starajmy się poprawić.
I bądźmy pokorni wobec natury właśnie.
<laughs> Bądźmy, po... tak, to niewątpliwie. A teraz wrócę do pytania profesor Ewy Nawrockiej. Rzeczywiście miałam przyjemność prezentować grafiki na wystawie w Muzeum Sztuki Współczesnej, w Galerii Sztuki Współczesnej we Włocławku i to była wystawa pod tytułem Ogród Rozkoszy. No, jakby ten temat jest przewodni w mojej twórczości. I tam, tu prawda, chylę czoła za uważność, zdarzyło się pięć grafik, w których pochyliłam się nad człowiekiem. Proszę Państwa, przyznaję się do tego. Ale ten człowiek nie jest w formie ludzkiej, gdyż zamiast głowy na przykład ma pęki kwiatów, które wystrzeliwują wręcz jak rozwijająca się efemeryczna natura nowa, jakby postczłowieczy kształt. Jest człowiek, który w korpusie ma ptaka, który już prawie będzie szybował, a właściwie jest złapany w takim erotycznym tańcu.
I oko.
I oko, które ptasie, no ptaki mają oczy ludzkie, tak? W ogóle proszę spojrzeć na, jeżeli Państwo pochylą się i zaczną, tak jak właśnie mówię w epoce Linneusza, kiedy powstawały te atlasy, kiedy wszyscy się przyglądali, obserwowali, proszę zwrócić uwagę w ułam, no to nie wymaga dużo czasu w ciągu dnia, wystarczy chwileczkę tylko oderwać się od takiego biegu i pędu. Ptaki nam się przyglądają, proszę Państwa, mrówki nam się <laughs> przyglądają, wszyscy na nas patrzą. Proszę Państwa, starajmy się, starajmy się dbać o tą naturę, <laughs> bardzo proszę.
Kochani widzowie tego filmiku, wystawa w Oliwskim Ratuszu Kultury będzie trwała jeszcze około dwóch tygodni. Zapraszam, przychodźcie, oglądajcie, zachwycajcie się albo krytykujcie, gdybyście się nie zgadzali z Agnieszką i jej sztuką, ale wątpię, żeby się choć jeden taki znalazł. Zaglądajcie, oglądajcie tę wystawę. Jest tego warta.
Ja serdecznie Państwa zapraszam. Bardzo miło mi było gościć przed tą kamerą. Mam nadzieję, że wystawa ta sprawi Państwu radość nie tylko wizualną, ale radość w sercu. Zapraszam też do wpisów w książkę pamiątkową, ponieważ część tej wystawy odbywała się jakby w pandemii, w związku z czym powstała ta księga pamiątkowa, żebym i ja miała kontakt z Państwem jakiś bardziej bliższy. Mam nadzieję, że tymi obrazami przybliżę Państwu myśl o tym, że jesteśmy częścią natury i że nie jesteśmy najważniejsi. Dziękuję bardzo.
Przemówię jak stara belferka. Przyprowadźcie dzieci i wnuki. Niech zobaczą, jaka jest piękna natura. Niech rysują, niech w sobie wzbudzą uważność i czułość dla przyrody.
Piękne, tak. Popieram całym sercem. Piękne. <laughs> Bardzo dziękuję.
Bądźcie zdrowi.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.